Cześć, tutaj Y, a dzisiaj będziemy robić magię przez telefon. Gotowa na magię?
Okej, dobra, jestem gotowa.
Jak masz na imię?
No, Klaudia.
Klaudia, Y. Klaudia, chciałbym, żebyś pomyślała o dowolnej karcie stali, kart.
Mhm.
Weź karty, tak żeby nikt nie widział.
Dobra.
Wyciągnij tą kartę, tą dowolną, o której pomyślałaś. Schowaj ją, wezmę resztę kart.
Dobra.
Pokażę, że to są normalne karty, ale oni to już wiedzą. Chciałbym, żebyś teraz podała mi numer telefonu, ok? I nie twój numer telefonu.
Mój numer. No właśnie.
Nie jestem taki łatwy, no co ty. Chciałbym, żebyś podała mi losowy numer telefonu, tylko taki, który zaczyna się od liczb, które faktycznie w Polsce mają numer telefonu. Więc weź jakiś początek, podyktuj. Śmiało.
608
Poczekaj, 608.
527
527
606.
666. Okej. Zadzwonimy na ten numer, ok? Zobacz, że ja dałem na głośnik, dam głośno. To jest dokładnie ten sam numer, prawda?
Słucham?
Halo, dzień dobry. Ja wiem, że to jest trochę dziwne, Y z tej strony.
Dzień dobry. To kto dzwoni?
Y z tej strony, to jest, ja wiem, to my się nie znamy, ale to jest taka magiczna sztuczka, jak mógł pan powiedzieć...
Ale ja nic, wie pan co, ale ja nic nie chcę kupować.
Nie, nie, nie.
Naprawdę.
Nie, nie, chodzi tylko, jakby mógł pan powiedzieć dowolną kartę stali. Kartę stali, jakby pan powiedzieć. Jakąkolwiek.
Znaczy wybrać mam?
Tak, powiedzieć.
Nie wiem. 8 serce. Ale o co chodzi?
To była ta? Pokaż do kamery.
Halo, przepraszam. Halo, halo.
Wyszło, dziękuję panu bardzo, dziękuję, rozłączyłem się.
Zadzwoniliśmy na randomowy numer. Kazaliśmy kolesiowi kompletnie randomowemu wybrać jakąkolwiek kartę z talii i to była dokładnie ta... Nie, to musi być magia. Na pewno.
Moi drodzy, jeżeli podoba wam się to, co robię, to koniecznie zróbcie mi tą przyjemność, skopiujcie powyższy link i wstawcie go na swoją tablicę na Facebooku, podzielcie się magią ze znajomymi. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się podobało, ja wam chętnie odpiszę. I oczywiście widzimy się za tydzień. Pozostańcie magiczni.